Pi. Płyniemy, płyniemy. Oto nasz cudowny Śląsk. Jadę sobie cudownie. Tak. Gondola, gondola. No i już po zabytku. Kiedyś tym zjeżdżałam sobie. Jeszcze jakiś rok temu, a teraz już nieczynna jest nasza zjeżdżalnia. No co zrobić? Tutaj słowacki pan inwestuje w nasze śląskie wesołe miasteczko i robi wielkie zmiany. W końcu po 20 paru latach zasłużyliśmy na coś więcej. Tak, proszę Państwa. Wesołe miasteczko w końcu zacznie żyć na nowo. Tam powstał nowy spływ. Zobaczymy, jeśli starczy czasu, może pójdę tam jutro albo pojutrze. Chciałabym odwiedzić śląskie wesołe miasteczko, bo jestem dumna z niego. A tak to sobie frunę gondolą. Jest cudownie. Tutaj panowie pracują na pełnych obrotach. Mam nadzieję, że za rok, dwa powstanie tutaj zajebista miejscówka. Ale to zajebiście wygląda. Tam płynie woda. I tam jest zjazd.